Nina musi siusiu.
W biwakowaniu najlepsze jest jedzenie opiekanych pianek.
Ja też chcę taką piankę, ja też chcę taką piankę.
Nina, wiesz co? A mnie się zdaje, że bardziej chce ci się siusiu.
Komu mnie? Wcale nie. Ja też chcę taką piankę, ja też chcę taką piankę. <gasps> Właściwie mama miała rację. Teraz to już bardzo mi się chce siusiu. Gdzie tu jest ubikacja?
Przykro mi, kochanie, ale nigdzie w pobliżu nie ma ubikacji. Biwakujemy w całkowitej dziczy i to jest piękne!
E, nie rozumiem.
Ach, idź się wysiusiaj do lasu.
Tutaj?
Tak.
Nie ma mowy! Ja muszę mieć sedes i spokojne miejsce.
Sedesu niestety nie uda nam się znaleźć, ale spokojne miejsce na pewno. Biegiem. Może tutaj?
Przepraszam, panie ptaszku, przez chwilę chcę pobyć sama. Mm.
Tutaj jest zacisznie.
Nie, tak chyba tak.
O!
Wielkie dzięki, panie Bobrze.
Może tutaj?
No coś ty, jeleń na nas patrzy.
Super, teraz się wysiusiasz.
Nie! Dzień dobry, jaszczurko. Będziesz tutaj przez cały dzień? O.
O, mam pewien pomysł. Chodź za mną.
I co teraz? Wszędzie są jakieś zwierzęta. Widzisz? Tam się chowa łoś.
Witajcie, kochane.
Babcia!
Wracaj do chłopaków, córeczko, ja się zajmę Niną.
No dobrze, w takim razie do zobaczenia na biwaku.
Babciu, strasznie mi się chce siusiu, ale wszędzie gapią się na mnie jakieś zwierzęta.
<laughs> Zaraz poprosimy te zwierzęta o pomoc.
Hmm? O.
Proszę bardzo, wnusiu. Podoba ci się twoja prywatna ubikacja?
Bardzo, bardzo mi się podoba. Zwierzątka, jesteście kochane. O, teraz już wiem, że nie warto zwlekać. Trzeba zrobić siusiu, więc po co czekać?